Sama motywacja to za mało, sama motywacja nie wystarczy. Dzień dobry kochani, Michał Kołtyś, Warszawski Inwestor. Dostaję od Was dużo próśb, zapytań i to jest miłe, o nagrania motywacyjne, które pomagają Wam w trudnym okresie, które motywują do działania, taka jaka jest ich rola. Natomiast muszę, będąc z Wami bardzo szczerym, powiedzieć, że ja nie czuję się motywatorem. Ja w ogóle uważam, że sama motywacja to jest za mało. Natomiast to, czym wygrywam często w życiu i to, co stanowi o przewadze konkurencyjnej, też nierzadko, to jest to, że jestem dość dobry w budowaniu strategii działania, budowaniu systemów działania. Biznes, czy to ten osobisty, a ja uważam, że każdy jest jednoosobową działalnością gospodarczą. Jeżeli tak popatrzysz na swoje życie, to łatwiej ci będzie pewne obszary poukładać. Jest to system. I żeby dać ci prosty przykład, a propos śmieciowego jedzenia, każdy w domu potrafi zrobić lepszą kanapkę, lepszego hamburgera niż robi to McDonald's. Tyle tylko, że nikt nie ma na świecie tak świetnego systemu sprzedaży hamburgerów, jaki ma McDonald's. McDonald's nie wygrywa jakością jedzenia, bo tu nie ma o czym dyskutować. Zdrowiem jedzenia nie wygrywa. Znaczy, mówi, że są smaczne. Podobno są. Nie wiem, nie jem śmieci i śmieciowego jedzenia. Wygrywa systemem sprzedaży. Systemem, w ogóle całym systemem, który jest w tej firmie. Od zamówień, od tego, jakie mają być te ziemniaki, pyry czy kartofle na frytki, absolutnie wszystko, tak? Ile tam razy tą solą po wyjęciu z oleju, ile czasu, jakby wszystko, na wszystko jest system. Teraz, jeżeli chcesz odnieść sukces, to takie zapalanie się 30-sekundowe albo podjarywanie się na parę tygodni nie jest wystarczające. To znaczy ta motywacja zewnętrzna, którą ja Ci mogę dać, na przykład tym nagraniem, może być bardzo dobrym takim paliwem rakietowym na start. To znaczy, jak popatrzymy na start tych klasycznych rakiet, czyli one gdzieś tam mają ten launchpad, tą stację startową, no i najpierw te potężne silniki wynoszą do pewnej wysokości, po czym one odpadają i spadają gdzieś do oceanu. Przy SpaceX to lądują na spadochronie, tak? Czy tam same jakoś lądują. I potem włączają się te drugie silniki, więc ta moja motywacja, która jest motywacją zewnętrzną, może być tymi pierwszymi silnikami, tylko że pamiętaj, że to jest bardzo krótkotrwałe. Potem musi się włączyć twoja motywacja wewnętrzna. I ta wewnętrzna motywacja jest tym czymś, co będzie cię trzymało przez długie miesiące, lata.
Bardzo często to powtarzam, niczego sensownego nie da się zrobić w ciągu kilku miesięcy, nie da się zrobić w ciągu kilku lat. W tym czasie można stworzyć pewne podwaliny, pewne fundamenty, ale to wszystko wymaga czasu. Dobry wygląd w rozumieniu zdrowego wyglądu, wysportowanego ciała zajmuje lata i każdy sposób przyspieszenia, jakieś magiczne suplementy, jakieś sterydy i tak dalej, niszczy to. Jakby to pewnych procesów naturalnych nie da się przyspieszyć. Po prostu musisz wytrwać przez lata na siłowni. Najlepiej każdego dnia. Jeżeli chcesz się nauczyć języków obcych, oczywiście, no, mamy różne predyspozycje, ale tak naprawdę to jest ciągłe, powtarzalne uczenie się słówek, konstrukcji, gramatyki. No, i to zajmie ci co najmniej pół roku, rok, a niektóre języki kilka lat, żeby być w stanie się płynnie porozumiewać w danym kraju, gdzie używa się tego języka. Dlatego jeżeli mogę coś ci zasugerować, to tworząc, wyznaczając sobie cele, niech to będą takie cele, które cię naprawdę kręcą, do których masz bardzo silne dlaczego, do których wiesz, dlaczego czujesz. To cię po prostu ciągnie w tamto miejsce. Chcesz tam być, bo to coś będzie ci dawało tą twoją motywację wewnętrzną, tą długookresową. No i powiedzmy sobie też tak absolutnie od serducha wprost. No, nie ma czegoś takiego jak osiąganie sukcesu, czy też ta droga do sukcesu, to ona nie jest usłana różami, tylko od wpierdzielu do wpierdzielu robisz swoje. Dostajesz strzała, wydawało ci się, że już będzie łatwo, że fajnie i tak dalej. Bach, od życia strzał. Już wychodzisz na prosto, już myślałeś, już byłeś w ogródku, już się witałeś z gąską, bach, strzał. I teraz nie ma znaczenia, ile tych strzałów dostajesz, bo one też mają swój sens. Ważne jest to, żebyś po każdym z tych strzałów wstał, otrzepał się i szedł do przodu. I przestań się użalać, że bo miałeś trudne dzieciństwo, bo gdyby się to wydarzyło, gdybym miał to, gdybym miał taki start, gdyby moi rodzice, jakby nie ma żadnego sensu. Nie czuję potrzeby powtarzania tego, w jak bardzo niekorzystnych warunkach ja startowałem. Jakby stwierdziłem, okej, jest tak jak jest, no to teraz trzeba zrobić tak, jak chcę, żeby było i włożyć w to pracę, zaangażowanie. I bolało. I pierwsze pół roku w Warszawie chodziłem, płakałem, jakby źle się czułem, czułem się samotny. Dobra, wyciągnijmy z tego wnioski, to mi dało potem olbrzymią siłę na przyszłość. Nie boję się bycia samotnym, bo już byłem, wiem, z czym to się je, to nic nadzwyczajnego, jakby da się z tym żyć. I kolejna rzecz.
Niech te wyzwania będą duże. Na co wy czekacie? Jak czasami rozmawiam, spotykam się z klientem coachingowym i słyszę, ostatnio miałem taką rozmowę, Michał, ja chcę robić, ile tam było? 10 flipów w roku, tak? Ja mówię, no dobrze, ale ty właściwie tyle teraz robisz. No tak. Mówię, no to po cholerę ty mi płacisz pieniądze, po co ja ci jestem potrzebny do takiego celu? Żebym ci trzymał za rączkę, mówił, Krzysiu, super, no fajnie, że zrobiłeś. Nie, zrób mi cel, który mnie będzie jarał, ja będę czuł, że wiem, za co biorę kasę i ty będziesz zadowolony, że coś ci to dało, a nie jakby think bigger, tak? Niech to będą większe, większe cele. Jakby, czasami się tak zastanawiam, na co ludzie się tak oszczędzają. Znaczy, prawda jest taka, że to nasze życie, niezależnie od tego, w co wierzymy i jakby jakie mamy przekonania co do rozwoju medycyny, jakby kończy się śmiercią, to znaczy na koniec umieramy. Druga prawda jest taka, że nie wiemy, kiedy to będzie. Znaczy, każdy z nas chciałby jak najdłużej, prawie. Ja chciałbym. O ile to będzie w dobrym zdrowiu, dobrym i przede wszystkim dobrym stanie mentalnym, bo tak sobie to wyobrażam. Ale nie mam żadnej gwarancji, że tak będzie. W związku z tym na co czekać i na co się oszczędzać? Jakby daj z siebie dzisiaj wszystko. I do czasu, kiedy nie wydarzą się dwie rzeczy w twoim życiu. Nie będziesz mieć, nie wystawisz siebie na ciężkie próby z jednej strony i z drugiej strony nie zdecydujesz, że dajesz z siebie wszystko, nie poznasz, jaki jest twój potencjał. Nie jesteś w stanie. I daj sobie szansę zaskoczenia samego siebie. Jakby niech to będzie coś, co zrobi na tobie wrażenie. W ten sposób zbudujesz coś, co jest cholernie ważne. Zbudujesz poczucie pewności siebie. Tego się nie da dostać zewnętrznie już w tym wieku. Jak ci nie dali rodzice tego poczucia wtedy, kiedy byłeś dzieckiem, to z zewnątrz tego nie dostaniesz. Możesz to dostać wewnętrznie dzięki temu, że osiągasz pewne rzeczy, że widzisz, jakim jesteś człowiekiem, do czego jesteś zdolny. Poczucie i druga rzecz to jest poczucie własnej wartości. Pewność siebie i poczucie własnej wartości. Świat stoi przed tobą otworem. Odważ się, nie musisz widzieć wszystkiego. Dobra, jedziemy w ciągu dnia. Ale gdybyśmy jechali nocą, no to pewnie widzielibyśmy do przodu 100 metrów. No to dlaczego jedziemy często 100-200 kilometrów, chociaż widzimy przed sobą tylko 100 metrów nocą? Bo wierzymy, że nie jest kwestia nawet wiary, to jest kwestia wiedzy, bo my wiemy, że jak przejedziemy kolejny metr, to kolejny metr się otworzy przed nami. I tak samo tutaj. Weź się do działania, zacznij działać, przestań szukać taniej motywacji, jakichś tanich książek new age'owych, motywacyjnych. Dobra, czytaj książki. Ja swego czasu przeczytałem setki książek.
Część mi coś dała, część nie dała. To jest trochę tak jak z marketingiem i z wydatkami na marketing. Nie wiem, które mi dały na koniec dnia, które nie. Często po latach sięgałem do czegoś. Czytaj jak najwięcej, pewnie, ale nie marnuj życia na samo czytanie. Działaj, podejmuj wyzwania. Co się może najgorszego wydarzyć? Pójdź, spotkaj się z ludźmi. Nie da się nauczyć z książek tego, czego uczą ludzie w czasie szkoleń. Wybierz sobie dobre szkolenia, idź na te szkolenia, poznaj innych, wymieniaj, zaproś ich na lunch, pójdźcie razem na lunch. To jest niesamowita kopalnia wiedzy. Dasz radę, ja wiem, że dasz radę. Ja dałem radę, znam setki ludzi, którzy dali radę. Poradzisz sobie, zacznij działać.